Wiksa, wjeżdża Wiksa, pod językiem trzymam fiksa. Podzespoły w toalecie, woda Red Bull przy bufecie. Ależ to studni bas, jarasz trawę, jarasz hasz. Milion mas na twej bani, wszyscy krużą, są naćpani. Jadą, świry jadą, gruba jazda, nie ci wagon. Wujek, Gładzio, ciocia Krysia, jeszcze wody biorę łyka. Znowu ktoś sypie koks, znowu nieprzespana noc. Ależ to skręci mnie, co ja brałem, kto to wie. Ale są rozkminy, witamy całe rodziny. Wiksa, Wiksa, zaraz jebnie, bicie brawo na koncercie. Wszyscy lecą, wszyscy skaczą, DJ gra, bo mu płacą, DJ gra, tylko pompę jest
Dobra, jestem z powrotem. Witam, co się stało? Fexo wywaliło mi tak, skraszowało mi tak farminga, że musiałem kompa zresetować, bo nic nie mogłem zrobić. Tylko jakbym sobie tak, o, tak sobie zrobię. Z chattingiem i miocio, miocio. To właśnie wiksiarski balet. Wejdę sobie farminga. Jak się tutaj na spokojnie załaduje mi Franca. Siema Karol. Witam, witam, co tam u ciebie, Karol? No się śmiejesz, Wekso, bo ty nie masz lepszego ziemniaka, masz kurna gorszego ziemniaka ode mnie. Jaka wywali? Może nie wywali. Ta piguła kręci. Oj, pardon. Cycki Kaśka. Kur... Ej, wait, dobra. Zachwyta pewnie. Tutaj te wszystkie rzeczy. Dobra, to co? Ja idę się odciszać na tym. Znaczy idę na Discorda. Miał już chyba. Halo. Kurwa, teraz mi Discorda wybombiło. Tutaj muszę se.
O.
Zostaw się.
Halo, jestem już, bo mi słuchawki wywaliło.
No to już nie mają ogłoszenia, bo panda za dużo szczekał i mają taką karę, że mają innego ogłoszenia.
Kto się śmieje, to się śmieje ostatni, dokładnie, Karol, tak jest.
Ale o co chodzi, o co chodzi w tym w ogóle?
Co?
No bo oni tam coś tam zaczęli się pultać i...
Ja nawet no i znowu mi skraszował farminga, ty, no nie mogę. Nie mi nie jest dane pograć,
Ej, ale opowiedz mi, albo mi napisz Korzoli.
A jak ja znowu muszę kompa resetować, to się zesram. No i muszę kompa resetować, ja pierdolę.
Coś chyba masz nie tak, jak musisz kompa resetować, majster.
No dobra, mi tak crashuje. O! Rany boskie, jeszcze donate'a dostałem, ja pierdyle. Ja mam swój świat wakacyjny. Oczywiście zbagowałem donate'y. Dziękuję, Fexo, za 7,77 zł.
Fexo 777, 7 zł 77 groszy, ogółem i całe te, rób se stramy w poziomie i pionie, oddają w obczaj ile mam subów gościu.
Długa mi całe te rób ze streamy na poziomie i dobrze, ile mam subów, gościu? O, czaję zaraz. No kurna, ale jak muszę znowu resetować, to nie mogę. Dzięki bardzo, Fexo.
Uuu! Chyba sprzęgło w tym farmingu się gryzie z klasem.
Co?
Dobra, trzeba wyłączyć sprzęgło. Biegów nie zmieniaj, chuj, skrzynia wysiadła do remontu.
Mi się wydaje, że... Nie, dobra.
A Lukas ma live? Nie ma Lukas live'a. No i kurw. Jakbym Steama włączył, no ale nie wejdę w to Steama.
Prawie w końcu pas aktywował.
Co tam, Karol, potrzeba?
Coś...
Ja pierdolę.
Tak, majster jakiś crashu tego farminga, co?
Ja może będę ta, ja będę tylko siedział i czat czytał, nie? I będę miał tylko taki widok, no.
Tak chyba musiało być, wiesz.
Beka trochę masz najnowsze sterowniki karty graficznej? Mam najnowsze sterowniki karty graficznej. To kolejny reset.
Odkąd zainstalował, to właśnie takie gówna mu się dzieją.
Ja pierdolę.
O, przyjechałeś po lawetkę?
A się ruszam w farmingu, czy nie? A jestem w ogóle na tym? Na serwie, tak jakby?
Jesteś. Tak jakby.
Jeszcze się nie wywaliło. Stoisz na gospie.
No nie wiem, co się tu dzieje.
Stoisz na gospie.
Jakby się wywalił Lukas z serwera? No to huk da, no.
Był ten, shader cache usuń.
To nic nie da w ogóle.
Mądre. Dobra, to jeszcze jeden reset walę.
Nie rób reseta komputera, tylko zrób
Komputera nie rób seta, nawet shader cache wywal.
shader cache.
Ale jak ja mam ciągle farminga odpalonego i nic więcej, nie mogę kliknąć, jak altabuję.
Alt F4.
No.
Ale to tak jest chwilę poczekaj.
To nic nie daje, to nic nie daje jak to.
Ja też tak zacznę z farmingiem chwilę, weź chwilę poczekaj, majster.
Nic nie... Kurwa, kukurydza się nie wygniata jeszcze, to dobrze, bo mnie lak złapał.
A jaka ta karta RTX 3060 mam?
Poczekaj chwilę, majster, kurde.
No a to nic mu nie da, jak mu... Mi też jak tak skraszę kompa, to sobie możesz kurwa koło chuja.
Mogę se czekać, mogę i do Wigilii, na świętego Dygdy będę czekał.
Ja też zawsze mam, że mi skraszuje, nie? Ale po chwili tak puszcza po 5 minutach, nie?
No, pasterkę zostanę, kurna, prędzej. Niż mi się tutaj
Spamuję sobie AD4 i kiedyś ten, nie?
Kurwa, ale reseta i shader cache.
Dobra, mijamy się, mijamy się.
To wymień tę skorupę na jakiś normalny komputer. Dobra, tak so. To jak się tak.